Dobra, dzisiaj pokażę wam, jak odtworzyć powtórkę nagraną za pomocą gry World of Tanks. W ustawieniach trzeba zmienić, wchodzicie w Escape, ustawienia i tam macie takie coś jak nagranie powtórki. Nie, ostatni albo wszystkie. Ja zaznaczam wszystkie, bo to jeden mega, yy, jaki megabajt? tysiąc kilobajtów zajmuje jedna powtórka maksymalnie. No to tak, wchodzicie w folder z grą. U mnie to jest dysk C, Games, World of Tanks i otwieracie Replays. Tutaj dajecie otwórz za pomocą. Wy nie będziecie mieli World of Tanks chyba. Ja nie miałem, musiałem sobie znaleźć. Tutaj też otwieracie folder z grą. Games, World of Tanks i nie dajecie WoT Launcher, tylko World of Tanks aplikacja, nie? Dajecie otwórz, tutaj OK. I czekacie chwilkę jeszcze. Się otwarło. Się otwarło, będzie się włączać normalnie jak gra. Ja tu musiałem zrobić przerwę. Program, którym nagrywam, się gubi w tym momencie. Jak to robię. Także tak, strzałka w górę, szybkość powtórki razy dwa. No tam można do razy szesnaście. Strzałka w dół, zwalniacie tą powtórkę. Można dać nawet pauzę. Jest jedna szesnasta, jedna ósma, jedna czwarta, jedna druga i zwykła prędkość. Strzałka w, w bok dwadzieścia sekund do przodu, czyli do końca bitwy. Strzałka w lewą stronę ładuje się nam e, w ten ładuje się nam w drugą stronę dwadzieścia sekund. Nie można przytrzymać, bo to nic nie da. Tutaj na spacji jest pauza. Prawy przycisk myszki można sobie zrobić wolną kamerę, możemy się wtedy rozglądać, oddalać sobie, wchodzić w tryb snajperski, a tak to by wszystko robiło to, co on ma. Nie możemy ruch- ruszać myszką. No i tak to jest ogólnie. Jeszcze tutaj gracie na modach, takie jak macie w zwykłym folderze World of Tanks i Hit Zones, ten, mo ten mod, to to nie jest jakieś oszustwo, bo po prostu tego można się nauczyć z czasem, a ja niestety jeszcze się nie nauczyłem i na tym gram. Co prawda nie korzystam z tego często, bo znam sobie punkty czołgów, ale jak czasami gdzieś strzelam, żeby podpalić, no to korzystam z tego. No, także subskrybujcie i dawajcie łapki w górę i ciągle proszę o program do nagrywania jakiś sensowny, bo ten i darmowy, bo Fraps, Bandicam i M S I Afterburner mi nie działa.
Także do zobaczenia.